Pojęcie ortodoksji i ortodoksów jest związane z, tak naprawdę leksykalnie znaczy tyle, co prawowierni, ci, którzy idą zgodnie z nauczaniem pewnej religii. W wypadku judaizmu starożytnego istnieje takie zjawisko jak ortodoksja, ale bardzo długo my widzimy judaizm jako wielość form realizacji, jako wielość dróg, którą ten judaizm podążał. I tak naprawdę przez wiele stuleci, w epoce hellenistycznej i rzymskiej jeszcze, widzimy, że judaizm jest praktykowany na wiele różnych sposobów i wówczas trudno powiedzieć, który z tych sposobów jest ortodoksyjny. Spór między faryzeuszami i saduceuszami, między wiernymi, którzy uważają Jezusa za Mesjasza i tymi, którzy go odrzucają, jest sporem wewnątrz judaizmu i wówczas trudno powiedzieć, który z nich jest ortodoksyjny, a który jest heterodoksyjny. Ortodoksja pojawia się tak na dobrą sprawę w momencie, kiedy będzie instytucja, która może dać rodzaj takiego certyfikatu. Dane postępowanie lub dana praktyka jest zgodna z ortodoksją lub z nią niezgodna. W judaizmie bardzo długo takiej instytucji nie ma. Dopiero gdy wytwarza się judaizm rabiniczny w późnej epoce rzymskiej, potem w czasach bizantyjskich, to pojawia się pewna norma, czy takie dążenie do tej normy, żeby stworzyć to, co jest ortodoksją, i to tworzy takie poczucie bezpieczeństwa. Wszyscy mamy podobne wierzenia, podobne praktyki i jesteśmy w ramach tego mainstreamu religijnego. W tej chwili religie oczywiście mają też instytucje, wszystkie religie, które mają taki mandat na to, żeby powiedzieć, to jest prawowierne, czyli ortodoksyjne, a tamto jest jakąś formą odmiany, jakimś wynaturzeniem tej praktyki, która jest tym zalecanym głównym szlakiem. Ale to tak naprawdę postulat na przykład ekumenizmu trochę nadgryza pojęcie ortodoksji, dlatego że pozwala na takie szare strefy pomiędzy, że to jest niby zgodne z tym nauczaniem, no ale dajemy pewną koncesję i zgadzamy się na jakieś odstępstwo. Ja myślę, że prawdziwie ortodoksyjnych ludzi pewnie już niewielu.